Witam Was serdecznie. Zgodnie z obietnicą dzisiaj jest piątek, czternastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tak jak Wam obiecałam, dzisiaj będzie rozstrzygnięcie konkursu, który był organizowany przez tutaj przez mój kanał i chodzi tutaj o realizację dwóch bonów o wartości stu złotych w firmie Little Jungle, jeżeli chodzi o rośliny. Ja oczywiście tą firmę podlinkuję jeszcze Wam pod tym filmem. Rozwiązanie konkursu miało być pod filmem, który dzisiaj również o godzinie osiemnastej został wyemitowany. Natomiast słuchajcie, ja musiałam nakręcić choćby krótki film, jeżeli chodzi o rozwiązanie tego konkursu. Dlaczego? Dlatego, że było tak dużo komentarzy, tak fantastycznych komentarzy. Słuchajcie, ja byłam aż zdziwiona, jak wiele inwencji z Waszej strony tutaj było, jeżeli chodzi o właśnie to spa dla roślin. Było wiele bardzo zabawnych sytuacji, wiele takich opowieści, a i, i wiersze były. Ja, słuchajcie, te wszystkie komentarze czytałam. E, naprawdę sprawiało mi to dużą przyjemność, ale jednocześnie, słuchajcie, miałam taką trudność. Dlaczego miałam trudność? Dlatego, że no nie dało się te komentarze przeczytać jednego dnia. Rozkładałam te komentarze, czytanie tych komentarzy na e, różne dni i oczywiście one się pojawiały też w różnych dniach. I y, trochę by było to krzywdzące, dlatego że te komentarze, które czytałam pierwsze, które były fantastycznymi komentarzami, z napływem kolejnych komentarzy, słuchajcie, jak gdyby uciekały z pamięci, więc doszłam do wniosku, że żeby takiego właśnie czegoś nie było, to te komentarze, które mnie się najbardziej podobały, bo oczywiście nie wszyscy brali udział w tym konkursie, ale zdecydowana większość tak. I słuchajcie, więc ja zaczęłam sobie te komentarze, które mnie się bardzo podobały, pomysły, które mnie się bardzo podobały, to zaczęłam wypisywać sobie na karteczkach i zobaczcie, mam tutaj taki kosz pełen tych nazw waszych i po prostu doszłam do wniosku, że naprawdę jedynym takim sprawiedliwym i mam nadzieję, że nie będziecie rozczarowani, dlatego że to są również komentarze wybrane przeze mnie, ale to co mówię, To nie jest to, że ja jednego dnia to mam. Bałam się, że coś mi umknie, coś ucieknie i ta ocena, ona, ja wiem, że ona na pewno nie jest nigdy sprawiedliwa, bo każda ocena robiona przez jednostkę zawsze będzie oceną subiektywną i, yy, i tak to po prostu jest, że postanowiłam, że z tych odpowiedzi, które mnie się najbardziej podobały, ja po prostu wylosuję dwie osoby, które ten konkurs zwyciężą. I mam prośbę oczywiście, żebyście te osoby, które wygrają, skontaktowały się ze mną. Ja oczywiście poczekam, poczekam na informacje do mnie na maila. W zakładce informacje jest adres mój mailowy i te osoby, żeby podały mój adres, swój adres kontaktowy. Wtedy ja skontaktuję z firmą Little Jungle i wtedy pani Magda już podeśle Wam elektroniczny bon, który będzie do wygrania. Słuchajcie, będzie to, to trochę dni może potrwać, zwłaszcza ta weryfikacja, bo niestety, no przykre to jest, ale zdarza się też tak, że jeżeli wasze niki są upubliczniane, to są osoby, które się po prostu podszywają pod tych zwycięzców, więc bardzo bym Was prosiła, żebyście nawet napisali mi mniej więcej, co w komentarzu pisaliście, czy jakoś tak, żebyście zidentyfikowali, że to jesteście właśnie Wy, bo chciałabym, żeby ta nagroda trafiła do właściwej osoby. To trochę takie skomplikowane, ale widzicie, takie jest życie, a myślę, że wartość nagrody sto złotych wcale nie jest mała, zwłaszcza do zakupów roślin. No posłuchajcie, zaczynamy to losowanie. Ja będę patrzeć na Was. Nie wiem, czy Wy słyszycie ten szum. I ja wylosuję jedną karteczkę. Pokażę Wam, specjalnie pisałam dużym, grubym pisakiem, żebym mogła Wam pokazać te nazwiska. I to jest Anna Jaro. Anna Jaro. Nie wiem, czy dobrze moje bazgroły odczytacie. Anna Jaro wygrała pierwszą nagrodę i bardzo Cię proszę, Aniu, o kontakt, tak jak mówiłam. I teraz losujemy drugą nagrodę i tutaj mamy, ja patrzę na Was, żebyście widzieli, że nic nie wybieram i mamy Katarzyna Grat. Katarzyna Grat. I to są, słuchajcie, dwie osoby, które będą szczęśliwymi posiadaczami tych nagród. I tak jak prosiłam, żebyście tam do mnie na maila napisali swoje dane i jakoś tak zidentyfikowali, czy właśnie to, co żeście miały na myśli, pisząc w tych komentarzach, no żebyście, żebym ja była pewna, że to są te osoby, które rzeczywiście brały udział i wygrały ten konkurs. Muszę Wam powiedzieć, że te, te pomysły na spa no po prostu są tak fajne, że wiele takich pomysłów jest też, dla mnie będzie taką inspiracją do nakręcenia kolejnych filmów, bo też była taka fajna e, sytuacja, gdzie było napisane, że e, właśnie kiedyś nasze babcie e, poszły na, na ogródek, wykopały ziemi, a nie podłoża, tylko ziemi, e, że jak chciały ciepło, to trzymały na szafie i, i, i jakoś te rośliny rosły. I to się zgadza, bo tak, tak kiedyś było, ale to były zupełnie inne rośliny. Teraz coraz bardziej mamy takie rośliny, które są egzotyczne i które rzeczywiście większej troski od nas wymagają. Także, także tak to działa. No i myślę, że też możemy kiedyś nakręcić właśnie taki film na temat takich ciekawostek, jak to właśnie dawniej bywało, jak to mój prześwietny kolega mówił, jak to drzewiej bywało. I wtedy coś nakręcimy, dlaczego dzisiaj potrzebujemy takich informacji, aczkolwiek też właśnie w komentarzach żeście tam pisali, że ten natłok informacji jest tak duży i to się zgadza, dlatego że ja również korzystam z różnych źródeł informacji i rzeczywiście jest tak dużo, że czasami opieka nad rośliną, to my już nie wiemy, co mamy robić. Jedni mówią podlewać, drudzy mówią nie podlewać. Tak samo jak jest z zanokcicą. Nie wiem, czy w końcu podlewać do tego gniazda, czy nie. Jedni mówią podlewać, inni nie podlewać. I ten natłok informacji rzeczywiście sprawia to, że czasami już nie wiemy, jak pielęgnować daną roślinę. I tu musimy właśnie tym takim y, naszym osobistym wyczuciem po prostu opiekować się tą rośliną. I tak jak niektórzy pisali, ta nasza opieka jest rzeczywiście najlepszym spa dla roślin. E, trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam Was serdecznie. No a oczywiście, oj, to są dwie panie, a muszę Wam powiedzieć, że panowie też brali udział w tym konkursie, co mnie bardzo cieszy. Pani Ani i pani Katarzynie serdecznie gratuluję wygranej i życzę bardzo miłych i atrakcyjnych zakupów w firmie Little Jungle. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia i zapraszam Was dzisiaj na film, który również jest wyemitowany, żebyście oglądali, wspierali mnie i łapka w górę. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!